Pomaganie przez zabawę. Tak w skrócie można opisać charytatywny koncert, który zgromadził wielu mieszkańców Praszki. Jego pomysłodawca chciał spełnić swoje urodzinowe marzenie. Nie myślał jednak o sobie, a o wszystkich mieszkańcach.
Jest to inicjatywa mieszkańca Praszki, Michała Cieślaka, który przyszedł do mnie i zaproponował, że coś takiego chciałby zrealizować. Co ciekawe, chciałby to zrealizować na swoje 40. urodziny i to nie on chciałby otrzymać prezent, tylko chciałby ten prezent dać drugiemu człowiekowi, a konkretnie mieszkańcom Praszki, można powiedzieć mieszkańcowi, który będzie potrzebował pomocy nagłej, bo trzeba będzie go reanimować przed przyjazdem karetki i profesjonalnej pomocy.
Pan Michał włącza się w pomoc drugiemu człowiekowi od bardzo dawna, a pomysł zakupu defibrylatora zrodził się z jego bogatego doświadczenia.
Jestem od 25 lat wolontariuszem w WOŚP-u, od 10 lat w Pokojowym Patrolu. Tam często na tym pracujemy. To pomaga ludziom i dlatego postanowiłem, że w Praszce też to musi być.
Obecność defibrylatora AED w ogólnodostępnym miejscu sprawia, że w razie potrzeby może on uratować zdrowie i życie drugiego człowieka.
Te urządzenia tak naprawdę ratują życie, pomagają w krokach przy resuscytacji. Jest to urządzenie, które tak naprawdę pomaga i przyspiesza nam powrót do zdrowia, tak naprawdę ratuje życie. Jest bardzo ważne, bo dzięki temu urządzeniu tak naprawdę pomagamy sobie, pomagamy w tym, żeby ten czas, który jest dla nas cenny, był przyspieszony i żebyśmy mogli po prostu uratować życie.
I to do nas mówi po prostu.
Tak, mówi. Włączamy.
Mhm, mhm.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta.
Mhm.
Kapsula. Tylko że to jest akurat wersja ćwiczebna, która...
Defibrylator AED to bardzo intuicyjne urządzenie. Pozwala pomóc potrzebującemu osobom, które nigdy nie przeszły kursu pierwszej pomocy.
To jest urządzenie takie, gdzie każdy, nawet laik, który nie będzie wiedział, jak pomagać, udzielić pomocy, odpali to i naciśnie tylko jeden guzik i to będzie mówiło mu, co ma robić.
Co robić, wiedzieli także muzycy, którzy tego wieczoru pojawili się na estradzie. Dla mieszkańców Praszki zagrał między innymi zespół Pajujo.
Jesteśmy tutaj ze względu na chęć pomocy. Gramy już od jakiegoś czasu. Nieraz mieliśmy okazję pomagać i jeśli dociera do nas informacja, że możemy gdziekolwiek zagrać i może to komuś pomóc, jak najbardziej zawsze jesteśmy za.
Dzięki hojności mieszkańców udało się zebrać ponad 2000 zł, a to z pewnością nie koniec starań o kolejne defibrylatory dla Praszki.